Macie uśmiech na twarzy, myślicie sobie, co za wariaty, to już możecie zostawić łapeczkę z góry. Dziękuję i lecimy z tematem.
Pomocą Kornela.
Wolę wyjść z domu, przewietrzyć się.
Marcin łowca. <laughs> Jest hamulec skręcony na maksa, nie? I patrzcie, wyciąga się ten. Kamera zamarza, wszystko zamarza. Małego robimy.
A ja muszę łopatować.
Kornel tutaj łopatuje Stachowi. Maciek jeszcze pojechał zaliczyć. Mama jakby to zobaczyła, to by na mnie wściekła była. Ryby, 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 witajcie. Nietypowo sprzed domu. Słuchajcie, wczoraj jeszcze nie było ani deka śniegu, a dzisiaj metr naspało. Patrzcie, po prostu kosmos. Pół godziny już odśnieżaliśmy Mustiego, nagrzaliśmy. Kasia do nas dzisiaj dojedzie, więc musimy drugi samochód odśnieżyć. Kornel działa. Jedzie ze mną Miko.
Siema.
Nic nie widać.
Siema.
Kornelek, jak wiadomo, jak zwykle. I w tych iście zimowych warunkach uderzamy na spinning i cel to są, uwaga, pstrągi. Doszły mnie słuchy, że takowe się pojawiły, także cóż, nie omieszkamy z tego skorzystać. Im gorsza pogoda, tym lepsza, bo będzie mniej ludzi. Mam nadzieję, będzie kameralnie, będzie przygoda, będziemy robić grilla. Dojedzie jeszcze do nas na pewno Marcin Buzek, dojedzie pewnie do nas mama, czyli Kasia. No i co? Zapraszam na fajną przygodę. Jak już macie uśmiech na twarzy, myślicie sobie, co za wariaty, to już możecie zostawić łapeczkę z góry. Dziękuję i lecimy z tematem. Idzie! Albo i nie.
O nie.
Żeśmy pojechali. Odejdź, Kornel, odejdź.
Chyba nie wyjedziemy.
Będziemy pchać, a ty będziesz do tyłu jechał, tak.
Muszę wyłączyć ten traktor.
Tati! My będziemy pchali, a ty do tyłu.
Zaraz pójdzie.
Pomocą Kornela idzie. Pomóc wam?
Taty na krawędzi.
Nie dało się wyjechać, musimy odśnieżać. No cóż. A pod tym śniegiem jeszcze lód jest, więc chwilowo.
No niestety.
Zima.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Przynajmniej się rozgrzeje przed rybkami. Mieliśmy być na 11 na łowisku.
Oh.
Chyba tyle czasu zajęło odśnieżenie. Co, zmęczony już?
No.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo. W ogóle nie wiem, czy dojedziemy. Zaraz wam pokażę, jakie drogi są. Generalnie to mało co widać. <coughs> Bardziej się domyślam, gdzie jest droga. <coughs> Ale no nic, jedziemy. Osobiście uwielbiam takie przygody, bo takie wyjazdy się zapamiętuje najdłużej. Niestety już musimy zmienić plany, bo moi drodzy, jest zamarznięta jedynka, bo Maciek dojechał już. Bo chcieliśmy robić ujęcia z drona i chyba na dwójce będziemy spinningować, także coraz ciekawiej się robi. Ale to nic, nie poddajemy się. Mamy czas, to jedziemy na rybki. Prawda?
Tak.
Droga masakra. Zobacz, jaka droga jest. To jest normalnie główna droga, nie wiem, co jazdowa. Jedziemy godzinę. Coraz gorsza droga, ale jesteśmy już prawie u celu. Dwa razy się zakopaliśmy, aż Jacek do nas dojechał, jedzie tam za mną, pomógł nam, tak to byśmy tu już na pewno nie dojechali.
Ciekawe, jak macie przejechał.
Ciekawe jak Maciek właśnie on bębką, też z napędem na tył, ale jakoś dojechał. O jest, stoi. Dobra, jest, nieważne, koniec marudzenia, najważniejsze są rybki. Patrzcie, ile śniegów, jedną noc, kuźwa, wczoraj jeszcze nic nie było. Deszczyk popadywał. Jaca to widzę gumiaki przynajmniej.
No. Ja wziąłem sobie gumiaki, bo serio.
<laughs> Patrzcie, jaki to jest spinning.
Kosmos.
Ale one w ogóle toną?
Jak to nie idzie, to tak do siebie.
Tak, to przebija, nie?
No złapię
Ale zbijanie to się mija w ogóle z celem.
Chyba idziemy na dwójeczkę.
A tam jest ta cieńsza warstwa lodu, tam gdzie jest takie niebieskie?
Co, idzie Maciuś?
Ale to nic nie idzie tego zwinąć w ogóle.
No nie, no bo to jest, wiesz, za gruba warstwa już. Bo była ujemna temperatura, wiesz, a...
Goż. Ej, nie rzucaj tu Mikołaj, bo widzi, co się dzieje.
Ale to klej.
Bardzo.
Przymurował do dna chyba. No kurde. A hamulec taki delikatny to jest?
No.
Jedzie, jedzie, jedzie.
No patrz.
Parek Mikołaj ciągnie górą.
No.
Nie, nie rzucajcie tutaj, bo to poniszczycie wędki, szkoda tego.
O, teraz to trzeba przytrzymać szpulę.
Opcja druga tylko.
Chodźcie na dwójkę. Patrzcie, tam.
Powierzchniowo łowimy, patrz.
Tu wszystko zamarznięte, jedyna możliwość widzę tam jest, o. Jeszcze rozmowa. No nie, no trudno, no.
A tam, gdzie jest takie niebieskie bardziej, to tam nie jest cieńszy lód?
Kurczę, ja wziąłem tylko na lekko. Trudno.
To jak chcesz, to ci dam przynęty czy coś, nie?
Nie, nie. Bo ja mam, wiesz, tą wędkę Berkleya URBN do 7
Aha.
To tu jest perembelo.
gram, nie? Czy tam 8.
Aha, to na konia się nastawiłeś.
Wystawi i tak sobie wyrwa.
Na okonia, na coś mniejszego, nie?
Na pstrąga. Mieliśmy tutaj grilla właśnie robić w tej wiacie. Czekamy, jeszcze Marcin nie dojechał. Widzicie, na razie jesteśmy w trójkę. Ja tu w ogóle nawet nie dam rady wjechać na parking. Auto stanęło i stoi, może sobie stać.
Będziemy wchodzić.
No.
No zależy jak ten.
Bo ma być w środę chyba minus 11 w nocy i cały tydzień pomrozić ma chyba w dzień nawet.
A. Czyli to tak na święta.
Oby.
Jak tu już jest taka warstwa, to moment się zetnie, nie?
To na 100%. Jak będzie teraz w nocy na minusie, to nawet w tygodniu można tu podjechać.
No.
Urlop trzeba brać i na ryby.
Ma być minus 11 którejś nocy właśnie.
Dobra, chłopaki, chodźcie na ten, bo szkoda.
No, na dwójkę, bo to...
Tam za szczupakiem.
Bo zamarznie zaraz tam.
No.
<laughs>
No i tak wygląda sytuacja. Przeszliśmy przez cały zbiornik. Zrobiliśmy ścieżkę. Także jak ktoś będzie miał ochotę, to już może tu łowić. Tam zostały auta. Tutaj no nie da się łowić po prostu na jedynce. Także spróbujemy za szczupakiem. Zwijaj szybko. Jak się wrzuci w ten śnieg, to lipa. Jacek też przyszykował delikatną wędkę, ale próbujemy. Oby do zobaczonka zaraz z rybą. Dojechał do nas Marcin łowca. <laughs> Miał całą familią przyjechać, ale widzę, że się chyba wykruszyli. No w sumie nie dziwię się. Dzwoniłem do Kasi też, żeby nie przyjeżdżała, ale niewykluczone, że przyjedzie.
Ledwo, bo ledwo, ale jeszcze idę.
Powiem ci, że w połowie drogi miałem myśli, że to nie był najmądrzejszy pomysł.
Masakra. Ja tak miałem dzisiaj, jak zacząłem odśnieżać, kurde, podjazd. Myślę, po co?
Ale przez noc, nie?
Ale pomyśl, że nie będziesz tego musiał robić, wiesz, jutro do pracy.
Przez noc, no. Jak nie? To samo będziesz miał.
Jak nie? Jak ma walić śniegiem do jutra cały czas.
Myślisz?
No, to samo będzie.
Jak ja patrzyłem na
No.
tej aplikacji na pogodę, to 2 tygodnie takie mają być.
O kurde, to sól trzeba będzie kupić.
I mróz jeszcze, nie?
I mróz, potem ocieplenie jakieś.
Znowu na święta to się pewnie odwilż zrobi.
Także parę lat było spokoju, to teraz nadrobi, kurde.
Dowaliło do gnoja.
A tyle to nie było przez cały rok chyba w tamtym roku.
No nie było tak, miałaś 5 centymetrów przez 2 tygodnie i to było wszystko, kurde.
No.
A to myślicie, że trzeba będzie i tak odśnieżać jutro?
A jak? Cały tydzień.
Na pewno. Ja zostawiam auto z mojej na parkingu, żeby rano pojechała, nie będę wstawał o 5.
To ja chyba też sobie zaparkuję przy drodze. No. To się mija z celem, nie?
Tak, no dokładnie.
A gdzie Gosia? Czego nie przyjechała?
<laughs> Na takie warunki? Po co?
Na grilla nie chciała?
No nie bardzo.
A wziąłeś w ogóle rzeczy na grilla?
No, wziąłem.
No to robimy.
No możemy zrobić, no.
Ja węgiel mam, jak się przemoczymy, to sobie odpoczniemy.
No. No, ale widzę, że z pstrągów nici.
No, zamarzło. Ale tu jest śnieg, jak chyba, że masz ciężkie przynęty, to możesz ładować.
No jak się właśnie o przynęty, to kurde, bym sobie zostawił wszystko.
To możesz moje sobie wziąć, jak chcesz.
Jo.
Ale to raczej to lipa, nie łowienie.
Nie, ta pstrąga to trzeba malutko przynętę, kurwa.
Dziurkę zrobisz, będziesz smyrał tam.
<laughs> To podlodówka taka.
No.
Dobra, próbujemy coś, nie?
No jak?
Chłopy już na klanach tego łowią.
No co wy to robicie?
Miko, co wy to robicie? Mają fakt faktem spodnie narciarskie, więc mogą.
Rzucać w oczy.
Żeby ryby ich nie widziały. Masakra, no. Nagram wam ciekawostkę, bo myślałem, że padnę przed chwilą. Patrzcie, bo Kornel tak zwija, zwija, daj bokiem do kamery. I patrzcie, wyciągam ten. Jest hamulec skręcony na maksa, nie? I patrzcie, wyciąga się ten.
No szpula nie idzie.
Idzie, no nie tak jak luźno normalnie. I myślimy, kurde, Jacek dopiero wziął, patrzy, co jest grane. Myśli, nowy kołowrotek i zepsuty, kurde. A wiecie co się okazało? Że źle jest założona... <laughs> źle założyłem po prostu plecionkę. I jak się przypatrzycie teraz dokładnie, patrzcie, to się kręci <laughs> plecionka na szpuli, a nie szpula. Szpula zabetonowana jest skręcona. O, pokażę. Także taki... O, widzicie, teraz się kręci. Patrzcie, nie trykota, tylko idzie sama plecionka. Teraz głupota, moja głupota.
Dlatego przedtem przykręcałem, musiałem trzymać, bo tak to nie chciało puścić nic.
A wyszło to dopiero na lodzie, jak się wszystko zmroziło, także cała plecionka do przewinięcia jest, nie? Nie będę wam już powtarzał po raz kolejny, że są ciężkie warunki, bo to widać, zamarzają nam przelotki, ale łowimy.
Nawet używając żyłki.
Tak. A, bo ty żyłkę masz.
Tak.
No proszę. Jest 0, minus 1. Plecionka to nie jest dobry pomysł.
Ej, ja jechałem, to było od minus 2,5. Minus 2 było. No.
A ja minus 1 i 0. Na zmianę się tak. Mikołaj nawet tutaj widzę, próbuje za tym pstrągiem. Byłyby jaja jakby wziął. Ale możesz próbować.
Mimo wszystko, że wali śniegiem i tak dalej, wolę wyjść z domu, przewietrzyć się.
Pewnie.
Bałwana ulepić.
Kurczę. No niekoniecznie, nie?
Jak widzicie,
Ale lepiej jest tak, jakby miała być ciapa, tak jak było przez na tygodniu, nie?
znaleźliśmy się z powrotem w punkcie alfa. Jest Stachu, gospodarz. Łopatuje. Łodśniżo.
A ja muszę łopatować.
Idziemy na grilla. Idziemy się chwilę ogrzać, bo nam rączki trochę marzną.
Traktor nie przejedzie.
Szczytówki. Zobaczymy.
Przejedź.
Kurde, kamera zamarza, wszystko zamarza. Naprawdę warunki są wybitne. Przyjechali tutaj z tej drogi, coś zarządzają czyścić. Musimy przestawić samochody, chłopaki poszli przestawić. A ja, korzystając tutaj z dobroci Stacha, bo nam pożyczył grilla takiego małego, bo tam mieliśmy na tamtym palić dużym, ale nie ma sensu tego rozpalać dla kilku kiełbasek, więc takiego małego robimy.
A ja muszę łopatować.
Kornel tutaj łopatuje Stachowi. Bardzo dobrze. Niech wyczyści. Następni będą mieli lepsze dojście.
Fajnie klimat.
Spoko, nie?
Jak jest śnieg, jest fajnie.
Dobrze, że się z domu ruszyliśmy. To jest najważniejsze.
Tak.
Bo tak to byśmy jeszcze spali.
A że ryb nie ma, no to wiecie, kto my jesteśmy
Ja jeszcze próbuję.
Tym śniegiem jest różnie teraz, trzeba korzystać.
przyzwyczajeni.
Nie otwarty.
Wjechała gięta na stół, trykota. Powoli dochodzi. Żar jest, można się ogrzać, jakby ktoś chciał. <clears throat> Chłopaki się nie poddają, zobaczcie. My stare dziadki już tu stoimy, a oni poszli jeszcze próbować w tym śniegu rzucać.
Ale oni tam leżą, nie łowią.
A, coś widzę, że coś tam, coś nie, coś próbują, no. Śnieżek pruszy, tak jak pruszył. Przestawiliśmy auta, bo tu drogę cały czas odśnieżają. Już parking odśnieżony. No i oczekujemy. No i tak wygląda finalnie. Zobaczcie, jaka wielka w ogóle. Marcin taką wielką kiełbasę kupił na grilla, ale dobra. Cisza zapanowała, bo wszyscy jedzą, tylko Stachu nie chce się namówić.
O sylwetkę dbam.
Bo go żona zbije, że gdzie na obiedzie był, że nie będzie zjadł, bo zaraz ma obiad. No, pojedliśmy. Marcin i z Jackiem biorą się za łowienie. Kornel się zmęczył łowieniem. A Mikołajowi już zimno. Kupiłem te podgrzewacze, co Stachu miał ostatnio, także następny, bo zimno mu w ręce, widzicie? I no, już najchętniej to by pojechał. Następnym razem będą podgrzewacze, to... Ale Kornelkowi nie jest zimno. Mama jakby to zobaczyła, to by na mnie wściekła była. Herbata jest gorąca. Aż paruje. No i taki klimacik mamy, nie? No zamiast siedzieć w domu, coś innego po prostu. Maciek jeszcze pojechał zaliczyć to, co robiliśmy w tamtym roku. Mały drifcik. Ale chyba jeszcze ten śnieg się za bardzo nie nadaje, powiem wam. Przynajmniej ja Mustangiem nie daję rady, bo stoję w miejscu. Tam widzę chyba Subaru jest za Maćkiem. O, widzicie, jak jedzie słabo.
Subaru sobie dobrze radzi, ale BMK to nie.
No. Tu jest taki w miarę fajny ten parking na uboczu. BMK na tył ma napęd. <clears throat> Ledwo, powiem wam, że i tak ledwo się w ogóle da jechać, nie? Także <laughs> co dopiero driftować. Mikołaj mi zmarzł, ręce poszedł, włączyłem grzanie w samochodzie, żeby się poszedł chłopak zagrzać. Kornel dalej, jak widzicie, rozgrzany, udaje orła. No tyle, no próbowały chłopaki tutaj jeszcze porzucać, ale no nie oszukujmy się. Nie ten dzień, nie ta pora, po prostu chcieliśmy się wyrwać, spotkać się, poplotkować sobie. Zjedliśmy pysznego grilla, jesteśmy naładowani do tygodnia ciężkiej pracy, także mam nadzieję, że wam się podobało. No czasami takie wyjazdy się zdarzają, a już kto jak kto, my to jesteśmy wybitnie przyzwyczajeni do tego, że ryby po prostu nie biorą, więc jeden pieron, czy się dało łowić, czy nie. Jak dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę, osoby, które są nowe, macie przyjść, subskrybuj, kliknijcie, dostaniecie informacje o nowych filmach, a nowy film jak zwykle każdy piątek o 19:00, mam nadzieję, że kolejny będzie rybny. I tyle. Ostatni raz z zamrożonego zimowego rzemienia. Ryby, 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 cześć!
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.